Tak to wygląda, kolego. Nie pytaj dlaczego. Jedni woją, co pomstę mają pomieszane w głowach. Kolejnych dążeń nie da się policzyć w krokach. To pierdolona rzeczywistość jak utopia, co zaraża nieświadomie, nie trzeba się nią zaciągać. Jak Mortal Kombat rzeczywistość moja. Lody i żetony, proporcja minusowa. Czy doradzisz, że się schować? Zginę na wybojach, głowa znowu roztargniona. Rozjebana opcja, prawa nie jest prosta, no tak przeszkoda. To to opcja kontra, żeby grać do końca. Nie pogub się w krokach, ziomal po spalonych mostach od tak. Że byłeś sterowany, czyli nie myślałeś nic, a nic, kropka. Nie postawiona, zyskamy, tracimy, jaka następna strona. Pierdolona szopka groteskowa na okiem. Zaczynam więc od nowa, kulminacja na okręcie. Myślałem sobie, że to się ułoży, niepojęte dla mnie było życie w postaci otoczki. Wielu się wypaliło albo pokręciły losy. Jakby nie było, nie daj Boże, korony. To też to pierdolony, bo tu jedni śpią spokojnie, inni jak wystrzeleni z procy zwiedzają rejony i na ten nocy świat jest tak popierdolony, nie wiem kiedy w nim odpocznę. Dwie nierówne połowy, ważany odwrotnie, ale tu o co chodzi, powie mi ktokolwiek. Ja się swym losem własnej chęci nie za karę, zajmij się losem swym. Nie wiem o co chodzi, znowu leci dym z kuna. Przeciągam się znowu struna, napierdalam kurwa, aż pęka ma duma. Robię to tak, że to, to, ta, ta kurwa. To nie pytaj się czemu płyniemy przez życie na tej łajbie bez steru. Ściśnie psychicznie i odciera tlenu życie to, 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 to nie, to, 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 tlenu życie nasze jest lekkie, ale ciężkie są zabawki. Podkręca nagłe przypadki, raz zyskasz, raz tracisz, to jak na kartki, a los niczym diabeł chwyta nas za karki. Qvadrat Studio zaprasza na widzenie, nie jestem dzieckiem, by wierzyć w pierdolenie. Pewne jest, że wyjdę z protekcją pod rękę, otóż każdy samodzielnie, jak to widzę, wali serce dwieście lat trzęsienie, pokrętnie. W głowie roztargnienie ewidentnie, więc zaglądam przy, przy nadal stać w rzędzie, i nadal i gdzie ten W F E D T dalej kręcę. I tak dalej ten projekt, tak na arenie kurwa każdy wierzy, nie, i tak mało kobiet to na co liczą naboje, to ten kontekst nielegal, pokaż co wybiera ziomek, wciska, ziomku przesiewa, witają nas na bęben, może bokiem to obejdę i na minę to mnie wejdę. Zebrane mordy wezmę, niby po ziemię okradam się, ale raczej nie.
Raz, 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 Kwadrat Studio dwa tysiące szesnaście, weź to ku- Jeszcze. Jak to wygląda? Story jest pod lady. To by się nie stało, padło.